Tak portret jakiegoś <laughs> mordercy. Jakbym robiła portret taki, wiesz, no, wiesz o co chodzi, bez kitu. I tu teraz mieliśmy szkice. No i jak widać, chyba jestem, jestem utalentowaną osobą. Proszę bardzo, mokra bluzka z basenu na mężczyźnie. Zawsze na wakacjach staram się trenować. Nie jakiś hardcore, ale tak co cztery pięć dni. Pół godziny wystarczy. Trochę pobiegać. Jest super. Jeżeli nie lubicie dziewczyny ćwiczyć, z czym spotykam się właściwie notorycznie wśród moich dalszych znajomych, że po prostu wolą być przepalane żywym metalem niż iść na siłownię. To tak naprawdę właśnie te piętnaście minut dziennie wystarczy, żeby się poruszać, a głównie dieta i wykluczenie tragicznych w skutkach rzeczy z diety skutkuje najbardziej. Faceci mogą imprezować, pić, a i tak wyglądają dobrze. Następnego dnia idą sobie na siłownię, walną sobie Hormon i do przodu. My dziewczyny tak nie mamy. Naprawdę, jeżeli chcecie dobrze wyglądać, to musicie zredukować imprezy do dwóch razy w roku i bardzo uważać na to, co jecie. Ale organizm wam się odwdzięczy. Wiem po sobie. Żadnych filtrów. Żadnych. Zobaczcie, jakie to są przepiękne kolory. W ogóle czy ten hotel nie jest piękny? Takie wille prosto z wejściem do, do morza. Mega. dziesięć godzin z Polski. Flamingi. No, teraz. Bądź człowiekiem, małpie się udało. Skóra i kości. Masakra, nie, nie da się na to patrzeć. Przepiękny biały tygrys. Nienawidzę, nienawidzę zoo, nienawidzę. Powinni wszystko to zamknąć w cholerę. O kurde, ale super. Dzieje się. Będzie dzisiaj zabawa. Kochani, u nas codziennie coś się dzieje. Wiem, że też nie wrzucam wszystkiego. Mm. Na raz też mi się nie chce siedzieć w telefonie. Zobacz, jak jest pięknie. Ale obiecuję, że wszystko wleci, a taką podsumowującą rolkę, bo codziennie coś jest e, z atrakcji. E, Będzie ona pod koniec wyjazdu, obiecuję.